Zobaczcie, jestem na cmentarzu cmen-, y, Choroszczy. Synom poległym w tej ziemi. W powstaniu tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy w walkach i z rąk kata legli za sprawę tutejsi parafianie, obywatele tutejszej parafii za wolność Polski na francuskim froncie zginęli. W latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście w walce z Niemcami polegli choro-, choroscy parafianie, broniąc ojczyzny przed bolszewikami, zginęli na polu chwały w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Chwała bohaterom, wdzięczni parafianie Choroszczy. dwa tysiące dwadzieścia pięć pomnik. Słuchajcie, i jeszcze tutaj, no tam widziałam też grób, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zginął z rąk bolszewików młody mężczyzna, a pod nim leży, e, kobieta, niewiasta, która z kolei zginęła śmiercią, e, w obozie Ravensbrück w tysiąc dziewięćset czterdziestym chyba piątym roku, jeśli się nie mylę. Może czterdziesty piąty to ten rok, zaraz zobaczę. Może grobu nie będę już pokazywać, może się aż tak nie godzi. E, tak, tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Tak, Ravensbrück. A tu jest, słuchajcie, kaplica wybudowana w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym. Ale co ja chcę powiedzieć? Jestem na cmentarzu, jestem na, tutaj na razie na alejkach, więc pozwolę coś tam skomentować. O zabytek, widzicie ten znak niebiesko-biały? To zbudowano tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty rok. To ja wam powiem, chodzi o to, te zabytki, widzicie, zabytek chroniony prawem. Gdyby było tworzenie jakiejś wojny, nowej wojny, to to musi się ostać, ta kaplica. Tak samo stare kościoły musiały się ostać i się ostały. Kilkusetletnie kościoły katolickie, ale inne zabytki, tak? Tak jak gdzieś tam parafie, te, y, przepraszam, z prawosławia, czy z jeszcze z innych tam, y, różnych wierzeń. Także ochronionych zabytk-, jako zabytek nie mają być prawa uderzone, zburzone. Widzicie? Takie jest prawo tworzenia wojny. Zakończ, Joanna, już nie mówię.